Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Instytutu Pamięci Narodowej zorganizowanej na Westerplatte. Spotykamy się dzisiaj, aby opowiedzieć Państwu o projekcie Straty kropka P L, cyfrowym pomniku pamięci o ofiarach niemieckich zbrodni z okresu drugiej wojny światowej. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Nawrockiego. Witam także panią Marzenę Kruk, dyrektor Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej. O zabranie głosu proszę prezesa I P N, pana doktora Karola Nawrockiego.
Drodzy Państwo, w przeddzień święta refleksji o wszystkich świętych i o wszystkich zmarłych stąd, z tak symbolicznego miejsca w polskiej historii, jakim jest Westerplatte, miejsca, w którym po niemieckim ataku rozpoczęła się druga wojna światowa, chcielibyśmy zaapelować do wszystkich polskich domów, do wszystkich polskich rodzin, do obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, aby pomogli Instytutowi Pamięci Narodowej zbudować pierwszy taki cyfrowy pomnik pamięci o ofiarach drugiej wojny światowej. O tych wszystkich, którzy stracili swoje życie w wyniku niemieckich represji, niemieckich zbrodni. Drodzy Państwo, baza straty kropka p l od wielu lat uzupełniana przez archiwistów Instytutu Pamięci Narodowej, za co serdecznie dziękuję pani dyrektor Marzenie Kruk, w mozolnym trudzie pracy, odnajdywania każdej pojedynczej ofiary drugiej wojny światowej. Dzisiaj ta baza ma pięć i pół miliona rekordów, ponad pięć i pół miliona rekordów. I doszliśmy w Instytucie Pamięci Narodowej do sytuacji, w której bez pomocy wszystkich państwa, bez pomocy naszych wspaniałych wolontariuszy, bez społecznego zaangażowania tej bazy nie uda się, drodzy Państwo, dokończyć. Wszyscy jesteście Państwo potrzebni do tego, aby odnaleźć każdą pojedynczą ofiarę drugiej wojny światowej, waszych pradziadków, wasze prababcie, Babcie, dziadków czy waszych rodziców, o których wiecie w swoich domach i w swoich rodzinach, a o których nie wie jeszcze w dniu dzisiejszym Rzeczpospolita Polska. Ten społeczny wysiłek jest niezbędny do tego, aby baza straty kropka p l była uzupełniona do samego końca i jest to baza, drodzy, drodzy Państwo, druga na świecie tego typu cyfrowa baza, bo pierwszą na świecie jest baza Instytutu Yad Vashem izraelskiego, która dotyczy ofiar Holokaustu. Drodzy Państwo, to są oczywiście statystyki, te pięć i pół miliona rekordów, kolejne tysiące niemieckich ofiar Polaków, którzy przez Niemców zostali zamordowani. Ale gdy Państwo spojrzycie w oczy ofiar drugiej wojny światowej, Polek i Polaków, które będą na billboardach, na materiałach, które będziemy rozdawać w całej Polsce, to zobaczycie Państwo historię życia, życia gasnącego przez okrucieństwo niemieckiego narodowego socjalizmu. To życie, które, drodzy Państwo, wciąż czeka na swoją identyfikację w cyfrowym pomniku pamięci, który wszyscy możemy stworzyć. W związku z tym apeluję do wszystkich polskich rodzin, drodzy Państwo, aby wychodząc naprzeciw Instytutu Pamięci Narodowej, dziesiątek, setek wolontariuszy w całej Polsce, abyście Państwo zaangażowali się w ten projekt nie tylko dla przeszłości i dla historii, dla historycznej prawdy, ale los każdej z tych ofiar, drodzy Państwo, który znajdzie się w cyfrowym pomniku pamięci, będzie też determinował nas do troski o naszą przyszłość. Do troski o przyszłość w sytuacji, gdy na świecie dzieją się przerażające wojny, jedna z nich tak blisko granic Rzeczpospolitej Polskiej. Wejście w życia ofiar drugiej wojny światowej, świadomość tego, jak światopoglądowe wojny, reinterpretacja najważniejszych wartości i okrutne systemy totalitarne doprowadziły do zła drugiej wojny światowej, zobowiązuje nas wszystkich współczesnych także do troski o teraźniejszość i o przyszłość Rzeczpospolitej i współczesnego świata. Bardzo proszę Państwa, żebyście zaangażowali się w nasz projekt. Stwórzmy wspólnie cyfrowy pomnik pamięci, jedyny taki w historii Polski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. O zabranie głosu proszę panią Marzenę Kruk, dyrektor Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan prezes, archiwiści i historycy od szeregu lat realizują program dokumentacyjny Straty osobowe i ofiary represji pod okupacją niemiecką w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Bazując na dokumentach zgromadzonych w archiwach w Polsce, bazując na publikowanych wspomnieniach i relacjach, ale także korzystając z informacji, które w znikomym jak do tej pory wymiarze przesyłają nam Polacy. Tylko przez ostatnie dwa lata, realizując ten projekt w oparciu o zbiory archiwalne z Instytutu Pamięci Narodowej, udało nam się tę bazę danych, ten niematerialny, wirtualny pomnik pamięci o ofiarach drugiej wojny światowej uzupełnić o blisko milion nowych nazwisk, milion nowych informacji. To pokazuje, że lata pracy nie poszły na marne. To pokazuje, że wiele jeszcze w tym obszarze przed nami. Ale dzisiaj jesteśmy rzeczywiście w takim momencie, że mamy świadomość tego, aby ten pomnik, ten, ta baza stała się pełna. Musimy poprosić Polaków, wszystkich Państwa o pomoc, o to, aby razem z nami budowali pamięć o ofiarach drugiej wojny światowej, aby podzielili się z nami informacjami, które są w rodzinach i w domach. Drodzy Państwo, te pięć i pół miliona rekordów to też pół miliona ponad rekordów dotyczących osób anonimowych do tej pory w bazie. Wiemy, kiedy i gdzie miała miejsce zbrodnia. Czasem wiemy, ile zamordowano osób. Tak jak chociażby w Siedlcach w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdzie na placu rozstrzelano dwudziestu pięciu rolników, którzy jak co roku przyjechali, co miesiąc przyjechali na targ. Wyjechali z domu i do domu nie wrócili. Wiemy kiedy, wiemy gdzie, ale nie wiemy kto. Jestem pewna, że w rodzinach wiedzą, kto to był. I mamy nadzieję, że dzięki tej akcji, dzięki wolontariuszom, dzięki mediom, które opowiedzą o projekcie Straty kropka P L, rodziny się do nas odezwą, pomogą nam tę bazę, ten niematerialny pomnik ofiar drugiej wojny światowej wznieść. Warto, szanowni państwo, powiedzieć też o tym, że szukamy nie tylko informacji i dokumentujemy nie tylko ofiary śmiertelne, ale także ofiary wszelkich innych represji. Osoby aresztowane, osoby więzione w obozach pracy, w obozach koncentracyjnych, osoby deportowane, przesiedlane, wywożone na roboty przymusowe. Zbieramy informacje o żołnierzach przymusowo wcielonych do okupacyjnej armii.
Mamy nadzieję, że Polacy opowiedzą nam tę historię, że podzielą się z nami tymi informacjami. Zachęcamy do tego, aby wejść na stronę projektu w w w kropka straty kropka p l. Zachęcamy do tego, aby przychodzić do oddziałów i delegatur Instytutu Pamięci Narodowej po to, aby opowiadać nam tę historię. Na przygotowanych i organizowanych w najbliższych miesiącach wydarzeniach przez Instytut Pamięci Narodowej będziemy rozdawać ulotki, ale będziemy rozdawać też kwestionariusze tym wszystkim, którzy chcą podzielić się z nami informacjami o ofiarach drugiej wojny światowej. Bardzo na Państwa liczymy, bo tylko razem możemy sprawić, żeby pamięć o tych ludziach, którzy oddali swoje życie, którzy zostali zamordowani, którzy, których dotknęła, dotknęły represje drugiej wojny światowej, przetrwali, aby pamięć o nich była zachowana. Mamy nadzieję, że Państwo odpowiecie pozytywnie na nasz apel, że będziecie rozmawiać z wolontariuszami i że będziecie do nas pisać. Zapraszam wszystkich Państwa do tego, aby razem z Instytutem Pamięci Narodowej budować pomnik pamięci. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Szanowni Państwo, zachęcamy Państwa do tego, by informować o projekcie straty kropka p l, by pomóc nam budować cyfrowy pomnik pamięci o ofiarach niemieckich zbrodni z okresu drugiej wojny światowej. Zachęcamy do tego, by wchodzić na stronę projektu straty kropka p l, a także śledzić nasze bieżące aktywności na stronie Instytutu Pamięci Narodowej. Bardzo dziękuję Państwu za przyjęcie zaproszenia na naszą dzisiejszą konferencję i czekamy na Państwa pytania skierowane do pana prezesa bądź do pani dyrektor Kruk. Bardzo proszę. Tak. Szanowna Pani, rozmawiamy o projekcie straty kropka p l. Dzisiaj to jest temat, który jest dla nas najważniejszy.
Droga pani redaktor, jesteśmy na Westerplatte i dyskutujemy o ofiarach Polski drugiej wojny światowej, co jest dzisiaj dla nas najważniejsze. Mam nadzieję, że w pani stacji materiał o akcji i projekcie straty kropka p l pojawi się i pomożecie Państwo w tym, aby budować cyfrowy pomnik pamięci. Proszę o uszanowanie miejsca, czasu i tego projektu.
Poświęconej projektowi straty kropka p l. Bardzo proszę.
Chciałem się zapytać, czy te informacje, te zdjęcia, ta cała zbiórka tych różnych właśnie no, takich artefaktów być może przyczyni się do też jakichś, nie wiem, takich kwestii formalnych W dokumentach wciąż no, uaktualniać sytuację dotyczącą polskich ofiar w czasie drugiej wojny światowej.
Bardzo proszę.
Doszliśmy, panie redaktorze, do sytuacji, w której dziewięćdziesiąt cztery kilometry dokumentów zgromadzonych w Instytucie Pamięci Narodowej właściwie zostały już niemal wyeksplorowane przez naszych archiwistów, przez prokuratorów i przez współpracowników, także dokumenty sądowe. Więc to, na co wskazała pani dyrektor Marzena Kruk, czyli te świadectwa, które pozostały w rodzinach, w domach, w lokalnych społecznościach, w gminach, powiatach i w miastach, są dla nas najważniejsze. Natomiast w Instytucie Pamięci Narodowej działa oczywiście Biuro Badań Historycznych i każda nowa informacja o odkrytej zbrodni niemieckiej będzie także przedmiotem, tematem zainteresowania naszych naukowców. Tak, drodzy Państwo, mamy jeszcze wiele rzeczy do odkrycia i wiele do powiedzenia Państwu, ale bez tego społecznego zaangażowania to się może nie udać, bo pomimo tak wielkiej bazy naszych archiwów, przypomnę jeszcze raz, dziewięćdziesiąt cztery kilometry dokumentów, doszliśmy do momentu, w którym część z tych osób, jakich twarze, których twarze zobaczycie Państwo na ulotkach, materiałach i na billboardach, jest z perspektywy naszego archiwum niestety wciąż niezidentyfikowana.
Bardzo dziękuję.
Jeśli można, to ja tylko jeszcze jedno zdanie. Rzeczywiście to jest dokładnie tak, jak powiedział pan prezes. Powoli kończymy uzupełnianie bazy w oparciu o zbiory archiwalne przechowywane w Instytucie Pamięci Narodowej. I z jednej strony prosimy, apelujemy i liczymy na to, że Polacy po prostu opowiedzą nam historię ze swoich rodzin, sąsiadów, znajomych, które, które nie mają odzwierciedlenia w dokumentach przechowywanych w archiwach albo nie były do tej pory publikowane w czasopismach, w książkach. Ale mamy też nadzieję, bo niestety taki, tak bywa z dokumentami, że wytworzone dokumenty po prostu do naszych czasów nie dotrwały, zostały na różnym etapie zniszczone. Ale w domach i w rodzinach są dokumenty chociażby postanowienia o uznaniu osoby za zmarłą. Możemy nie mieć w sądzie takich materiałów, bo ta sprawa się nie zachowała, ale w rodzinie będzie takie postanowienie i kopia takiego postanowienia przekazana wraz z relacją do Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej będzie też uzupełnieniem bazy źródłowej, którą dysponujemy. W bazie każdorazowo przy każdym rekordzie podajemy informację o tym, na podstawie jakich danych ten rekord został sporządzony. I to też jest ważna informacja i dla badaczy, i dla osób szukających informacji.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą konferencję prasową. Życzę Państwu miłego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy.
Tak?